Hej, siemanko, z tej strony Mutu. Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Trochę mnie nie było, ale już jestem i dzisiaj będzie długo wyczekiwany test yy, kebaba Kebar. Także ja idę do Seby i zapraszam za chwilę. Dobra, moi drodzy, ja już jestem u Sebastiana. Cześć Sebastian. Co tam u Ciebie słychać?
Dobrze, w porządku.
Wszystko dobrze? Pracujesz dzisiaj?
Nie, jeszcze nie.
Kawę robisz?
No kawę, no.
Schudłeś coś?
Nie, nie wiem.
<laughs> Jeszcze nie.
<laughs> Chyba nie. Chyba nie.
Testujemy dzisiaj jakieś kebaby? Mogą być?
No możemy, no.
Jakieś duże czy średnie?
Średnio lepiej.
Dobra, no to sobie coś wybierzemy i zapraszam za chwilę. Dobra, moi drodzy, my już sobie z Sebastianem zamówiliśmy nasze kebaby. Sebastian sobie wziął w tortilli dużą yy, z dodatkowym serem i z mięsem mieszanym za dwadzieścia złotych razem. Ja sobie wziąłem yy, w dużej bułce yy, z mięsem mieszanym za yy, dziewiętnaście pięćdziesiąt. Yy, Dodatkowo sobie wzięliśmy frytki, no i kole. Razem nas wyniosło dwadzieścia złotych, także czas oczekiwania około godziny, także sobie czekamy i zapraszam za chwilę.
Ta torba.
Cała torba? No. Dobra, moi drodzy, nasze zamówienie z pyszne kropka p l już gotowe. Zobaczymy, co tutaj mamy. Zimna kola. Znaczy nie taka zimna, chłodna. Yy, weź to do zamrażarki jeszcze. Yy, tutaj mam, a, bo tutaj w jednej jest frytki. Tutaj jest Sebastiana tortilla. Yy, tutaj jest... Ej, to coś jest chyba nie tak. Bo nam dali trzy ke... A nie, dobra, bo to są frytki.
No, no wycycki jeszcze tam.
No to to są frytki, dobra.
No.
Dobra, masz tutaj sztućce.
Łatwe, miękkie.
To są moje. Ale tutaj już nic nie ma.
No. Otwieraj to.
No dobra.
Takie, takie, takie to.
Miała być duża, to... Uuu, trochę się rozwala.
Ola, no, bardzo miękkie, no ale zobaczymy.
No to trochę zmiękło. Nie jest taka aż duża, nie?
No. Ale może być. Nie, spada, to spora jest.
Spora?
No.
No spora. Zobaczymy, jak moja bułka. Czy jest wielka, czy nie.
Mhm.
No, nawet można powiedzieć, że
To jest duża.
spora, nie?
Mhm.
Dobra, tutaj mam sztućce. I za chwilę próbujemy.
Zobaczcie sobie. I tak, kapusta, yy, mięsko, mięsko chudziutkie jak widać, yy, ogórek, pomidor, no i tutaj mięso. Ciekawe jak tam będzie, czy będzie mięso, czy, czy sałata, ale nie spróbujemy tego mięsa, jestem ciekaw. Dobra, pierwszy gryz. Mm, mięso jest chudziutkie, dobre. Zobaczmy sobie tą sałatę.
No dobra.
Kapustę, dobre. Ale to szybko ci to idzie. Kilka gryzów i już
Nie jest za wielki.
nie jest taki za wielki, nie? Nie. Ostatnio jak jedliśmy, to większe było, nie?
No.
To duży to był naprawdę duży, a ten duży no to jest taki średni, bym powiedział. Zobaczcie, jakie duże kawałki tutaj mięsa, ale naprawdę są chudzi-, jest chudziutkie to mięsko. Bardzo dobrze. No ale można powiedzieć, że niestety już troszeczkę ostygł ten kebab. Już nie.
Nie, nie jest jeszcze w ogóle.
No ale jest taki chłodny, nie jest gorący, nie? Także niestety no, po takim czasie już ostygł. Mm. Smaku niezły,
Nie jest, nie.
wam powiem. No i dobra, trochę sobie tutaj ujemy. Jeszcze pokażę, jakie ty masz składniki tutaj w środku.
Ogórek, mięso.
I tutaj masz więcej mięsa czy warzyw?
Nie, mięso sporo jest.
Mięso sporo. I kurczaka czy takiego...
Kurczaka.
Jeszcze miałeś mieć podwójny ser. Czujesz ten ser czy nie? Bo dodatkowo zapłaciłeś.
Nie. Nie czuję.
Nie czujesz?
U ciebie, u ciebie jest? U ciebie też nie ma.
U mnie... U mnie nie ma. No to do...
Oszukali coś.
<laughs> Dobra, to jemy dalej i trochę sobie ujemy i damy wam ocenę, na ile to oceniamy. A jeszcze frytki. Jeszcze może skosztujesz tych frytek.
Otworzymy.
No.
No. No, to są słone czy słone?
Frytki tak wyglądają.
Nie słone, to soli.
Jak?
Nie słone, to sol, posolić.
Nie są w ogóle słone. Tak wyglądają frytki.
Nie, no to spróbuj. Słone nie.
Plus, że są ciepłe.
Ciepłe, ale nie są to sól.
Nie, nie, nie są w ogóle słone, ale plus na to, że są naprawdę ciepłe, nie, ciepłe, nie tak jak ten kebab chłodny, to jest naprawdę ciepłe. No, nie ma rewelacji. Mogą być.
No.
Jak się posoli, to mogą być.
O.
<clears throat> Ło!
Jak to? Jak to są, to są, to są.
O. Mogą być.
Mogą być. Nawet sporo ich jest, nie? Jak za pięć złotych to nawet sporo ich jest.
Dobrze.
Słone dużo lepsze, nie?
No.
Dobra, to jemy dalej kebaby i później wam damy ocenę. Dobra, moi drodzy, Sebastian już jest w końcówce kebaba, ja tak mniej więcej w połowie. Sebastian już tyle zjadł, mówi, że mu się trochę rozwala, na minus to będzie. Ja tutaj na plus to, że jest właśnie chudziutkie to mięso i jest dużo tego mięsa, świeże warzywa, no i bułka, bułki jeszcze nie próbowałem. Jaką byś dał ocenę te, temu siedem?
No wiem, siedem. No.
Ja bym dał tak z ósemkę, bo naprawdę dobre to mięso jest, chudziutkie. Do poprawy tylko, żeby, żeby po prostu szybciej to przywozili, żeby to było ciepłe, było na pewno lepsze. No i tutaj do poprawy ta tortilla, żeby się nie rozwalała, o, bo już mu się właśnie rozwaliła teraz.
O. Że, że, że.
No i te frytki mogliby posolić, to jest też lekki minus. Czyli ogólna ocena siedem i pół, także nadal bardzo dobra. Możecie napisać, czy jedliście w tej kebabowni, czy wam smakowało. Jak się odcinek podobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie, komentujcie i do następnego razu. Trzymajcie się, hej!